Elo, elo. Witam was w kolejnym odcinku z TV Royale. Wracamy po krótkiej przerwie. Dzisiaj po krótkiej, no parę tygodni trwało. Dzisiaj będziemy sobie mecze TV Royale. Próbowałem coś wcześniej nagrać. To jest na przykład w turnieju. Akurat mam free Silver Chesta, więc sobie go otworzymy. O, Elixir Collector, bardzo ciekawe. Goblinsy. No, kolektor zawsze się przydaje. Szczerze mam go na którym mam go levelu? Na czwartym. Ale tak na piątce mieć go to by było fajne. Dobra. By przedłużając tej mecze z dziewiątej rany, której oglądałem. To bierzmy z siódmej rany, bo akurat na tej arenie jestem. Chętnie zobaczę te mecze. To talent bardzo wygląda fajnie. Zobaczmy ten mecz. Tutaj używany Tombstone. Tombstone na Prince'a jest dobre. Więc będzie miał fajny kontrę, będzie mógł używać. Tombstone jest akurat takim dobrą chatką, bo nie nadaje się do ataku. Tutaj rzucony miner. Tutaj bomber na budynku i tutaj już trochę bita wieża przez Hoga. Hoga to był? Czy kto to był? Miner to był. Już nie pamiętam nawet. Tutaj na razie nie będzie rzucał tej rzucona połączenie PK i Hog. I Hog, no and Horda. Przy połączeniu długo nie nagrywałem. Jeszcze główna wieża zostanie bita i to bardzo, bardzo, bardzo daje mu bardzo dużą przewagę i skupić się właśnie w takich momentach na głównej wieży tej Prince uratował, chociaż stał 197 HP i to może zostanie stany tutaj rzucił, o dziwo rzucił, trochę dziwię się, co teraz zrobił przeciwnik, tylko wieża zostanie zmasakrowana. 7 HP i zniszczona jego wieża i teraz czyżby to mecz przegra? Czy on mecz ten przegra? I on ten mecz przegra. To był masakryczny błąd. Można powiedzieć makabryczny, bo taki błąd zrobił. Belkę tam rzucił niepotrzebnie, zamiast ten Goblin Barrel rzucił.
Na obronę zamiast rzucić razy. Chociaż miał tam Arrows, ale powinien spróbować tak na logikę, on nie powinien rzucić. Już chciał zaatakować. Naprawdę to do wygrania, tak. Ale już ten. Już taka poszł taki spam Valkyria, Prince i Pekka, że nie dał rady cokolwiek rzucić. Fireball o 7 HP. Niestety następny mecz już przedłużają, już przedłużyłem trochę. No, tutaj jeszcze ten, tutaj Giant w siódmej arenie. I znowu rzucony Tombstone. Tutaj przeciwnik Tombstone użył w wcześniejszym meczu, tak jak nie chciałem. Chciałem pokazać, jak to fajnie wygląda. Tutaj o Lumberjacka używa. O, bardzo ciekawe, to ma być fajnie wyglądać. Tutaj beczka, czy beczka obije? Obije zdecydowanie. Tutaj jak będzie się bronił przed Royal Giantem. Tutaj barbarzyńcami, na to założyłem. To powinno być łatwo obicie. Tutaj Wizard też Fire Spirity rzucone szybko. Tutaj Wizard przeżyje, jeszcze będzie powinien obić trochę wieżę. A i nie ma na razie jakiejś wielkiej przewagi. To 300 HP ma 9, ma zawodnik z niebieskim przeprowadzi, no to niewielka przewaga. Tylko używa, o, teraz rzucił Lumberjacka. Ten Lumberjack powinien rzucony, ale Lumberjack powinien rzucony być na początku, żeby go później zniszczyli. Myślałem, że te barbarzyńcy zaczną go obijać. Będzie lepiej, że zniszczyłem tu Lumberjacka. Tutaj obita, ale tutaj tak i tak zniszczą Royal Gianta, znowu nazwy. Tutaj 576 HP. Wierzę też to na PK i jak się będzie bronił to Stone'em, tak. Właśnie o to chodziło mi, że tutaj widzimy. Odciągnie jeszcze co zostaną szkieletki. Szkieletki, szkieletony zostaną, więc tak, to jest Tombstone właśnie do obrony genialnie. Przy właśnie takich kartach. Do obrony naprawdę się przydaje. Też mało używany, patrząc na jak patrząc rzucone. Żeby to muszę mówić. Trochę Trochę zepsute. Zniszczy wieżę tej i obije. 177 HP. Jak to zrobi? Tutaj Hog rzucony. I tutaj zniszczy wieżę klasycznie. Tutaj zostanę barbarzyńcy. Jeszcze jest PK. Tutaj Lumberjack. Lumberjack tak jakby specjalnie do tego. A nie został Lumberjack zniszczony. To chyba przemyślał to zawodnik i od razu postawił Lumberjacka specjalnie obok Peki, żeby go zaatakowała prędzej. O, świetnie teraz użyte, świetnie teraz będzie świetnie użycie Lumberjacka i jego Rage'a. Bardzo bita wieża. Ale patrzmy tutaj Royal Giant. Wieża obija przeciwnika, tutaj 1053 HP. I tutaj co na PK i gobliny i tu powinno być po wieży. Czy będzie kto pierwszy? 13 HP, Lumberjack uratował mecz. Tutaj kto pierwszy? I Hog Rider. I zniszczy jako pierwszy i wygrywa mecz. Wygrał mecz, 13 HP. Zostało klasycznie, można powiedzieć. Flemi przegrywa. I tak to wyglądało.
To widzimy się w następnym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Na razie, cześć.